Przed setkami lat połączone siły zła doprowadziły do koniunkcji sfer. Królestwo Wielkiej Lechi zostało zalane przez różnorodne potwory, demony, cieniostwory i inne kurestwo. Siły Królestwa Lechi postanowiły przeciwdziałać i dlatego do życia powołano różne szkoły wiedźmińskie. Jedną z nich był cech Knura, który na miejsce swej siedziby obrał warownię Ker Menel w Tatrach. To właśnie z tej szkoły pochodzi bohater tej historii. Zwykły wiedźmin stworzony do polowania na potwory, orków i demony. Wiedźmin też człowiek, więc ma on swoje problemy. Jednym z nich jest wieczny brak pieniędzy. Do tego dochodzi jeszcze problem z higieną, alkoholem i innymi używkami. Jednak w tej sytuacji tylko on może uratować ludność Wielkiej Lechi przed siłami zła. To też bezimienny Wiedźmin wyruszył na szlak, aby zbawić świat i zarobić trochę pieniędzy.